S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Dzień dobry Państwu. Przed nami pierwsza część konferencji prasowej po spotkaniu Jagiellonia Białystok-Lechia Gdańsk. Jest z nami trener drużyny gości, pan Piotr Stokowiec. Ja tylko jeszcze przypomnę, że jesteśmy także na żywo, więc chęć zadania pytania sygnalizujemy poprzez podniesienie ręki i używając mikrofonu. Trenerze, proszę o komentarz spotkania.
Dobry wieczór. No powiem szczerze, że na pewno trzeba dużej odwagi, żeby na pierwszy mecz w sezonie, bardzo ważny dla nas, no wyjść bez kilku pod, takich ważnych dla, ważnych dla Lechii zawodników. Ale no jestem trenerem i widzę zawodników na co dzień.
Podstawa, żeby trener był sprawiedliwy i żeby, żeby doceniał pracę, pracę na treningach, dyspozycję i widział to. I najważniejsze, że te decyzje się obroniły, bo myślałem, Alomerović miał dwie takie bardzo kluczowe decyzje. Jedna być może do, do parady kolejki. Zwoliński strzelił bramkę, ale, ale doceniam też innych zawodników, których mam, bo na pewno każdy się przyda, sezon jest długi i na pewno będę korzystał z każdego i każdego cenię. Dzisiaj akurat zdecydowaliśmy się na taki skład i, i, i myślę, że, że byliśmy świadkami, świadkami takiego otwartego meczu. Szkoda, że tak szybko straciliśmy bramkę. Wiemy, jest to, mamy to jak gdyby opracowane, że, że, że te pięć minut pierwsze po zdobyciu bramki no trzeba wytrzymać, wtedy drużyna trochę zaczyna się denerwować, gonić, a, a na pewno w rozmowach będziemy musieli do tego wrócić, żeby tę koncentrację zachować, bo, bo to był ważny moment taki, żeby, żeby nie stracić szybko bramki. Ale generalnie myślę, że byliśmy świadkami fajnego, otwartego meczu i było nie tylko dużo walki, ale również dużo takiej piłkarskich walorów. My też jako tutaj goście nie przyjechaliśmy się bronić i murować własnej bramki, tylko budowaliśmy grę, kreowaliśmy, do końca walczyliśmy o, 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 o tą zwycięską bramkę, nawet do ostatni, do ostatnich sekund. Natomiast no, muszę powiedzieć szczerze, że, że, że ten wynik jest sprawiedliwy, bo, bo, bo myślę, że Jagiellonia też zaprezentowała się bardzo przyzwoicie, także byliśmy świadkami fajnego meczu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań. Jeżeli nie ma chętnych, to trenerze dziękujemy. Za chwilę druga część konferencji prasowej.
Dziękuję bardzo.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Wracamy po przerwie. Jest z nami trener Jagiellonii Białystok, pan Ireneusz Mamrot. Trenerze, proszę o komentarz spotkania.
Dobry wieczór, bo tak się wszyscy uśmiechnęli, jak powiedziałem dzień dobry. Na pewno skończyliśmy ten mecz z poczuciem niedosytu, bo, bo uważam, że byliśmy bliżej zwycięstwa niż, niż Lechia i mam nadzieję, że odbiór państwa i, i wszystkich kibiców taki sam jak mój, że naprawdę nie można drużynie tutaj zarzucić mm, ani braku zaangażowania, ani też, też mm, myślę, że niezłej gry. Stworzyliśmy sobie sporo sytuacji. Nasza jedna, jedyna strata skończyła się bramką. Na pewno Lechia była bardzo groźna przy stałych fragmentach, o tym nie mogę zapominać. No ale w samej tej, tej końcówce spotkania mieliśmy dwie bardzo dobre sytuacje. Jedną no, znakomicie wybronił bramkarz, bramkarz Lechii, w drugiej myślę, że Andrzej, szkoda, że tego nie trafił, ale chcę go pochwalić, bo, bo wszedł, to jego debiut w Ekstraklasie, wszedł w drugiej połowie i też miał, miał jeszcze sytuację, po której oddał strzał nogą. Myślę, że yy, z tego chłopaka będziemy tutaj mieli, mieli pociechę i to jest ważne dla mnie, że napastnik stwarza sytuację. Także na pewno to zaangażowanie, to organizacja gry była na niezłym poziomie, ale powiedziałem drużynie, że to nie może być tak tylko jeden raz. To musi być w każdym meczu takie zaangażowanie, bo, bo ludzie to docenią. Powiedziałem przed sparingiem z Łęczną, że, że my tu musimy tak grać, żeby na każdym meczu było coraz więcej kibiców i na tego będziemy, do tego na pewno będziemy dążyć. Na pewno w końcówce też cieszą, że trzech młodzieżowców było na, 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 na boisku, to też jest wszystko ważne i, i, i myślę, że jeszcze kilku z nich zadebiutuje w tym sezonie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań. Proszę bardzo.
Trenerze, na początku Jagiellonia, kiedy stwarzała sytuację, była często w polu karnym, tam wydawało się, że wy chcecie wjechać z piłką do bramki, nie wiem, tak jak ten gol z Górnikiem Łęczna, to takie było <laughs> założenie, żeby tak klepać aż do, do pustaka?
Nie, no na to w przerwie mocno zwracałem uwagę. No, przynajmniej były trzy cztery sytuacje. Jeżeli dobrze pamiętam, to w trzeciej minucie Przemek Myskowski no musi oddać strzał w takiej sytuacji. Jest szansa na prowadzenie, a jest kontra dla przeciwnika, tak? He, Jesus, Bojan, tak, tak, tak. Zgadzam się tutaj z, z pana stwierdzeniem i, i opinią, bo, bo, bo w tych sytuacjach musimy, musimy kończyć akcję strzałem.
Dzień dobry. Ja mam takie pytanie dotyczące zdrowia zawodników, bo byłem no, zdziwiony, że na przykład Dani Quintana się nie pojawił na murawie, mimo tego, że rozgrzewał się dosyć intensywnie przez pewien czas.
Ja mówiłem już wielokrotnie, Dani jeszcze troszeczkę czasu potrzebuje. Ta intensywność meczu była, była wysoka, umiejętności są na pewno jego na wysokim poziomie, ale yy, też musimy poczekać, żeby on był optymalnie przygotowany, bo, bo uważam, że kiedy wejdzie i będzie przygotowany, będziecie bardziej zadowoleni, aniżeli wejdzie gdzieś. Możemy, możemy gdzieś tam łatwo zaraz zniechęcić do y, kibiców czy, czy do zawodnika. Ja widzę, że on z każdym dniem coraz lepiej wygląda i, i myślę, że, że w następnym meczu już będzie na pewno bliżej tego wejścia na boisko.
Mamy jeszcze jakieś pytania?
Ale taki się pan fit zrobił. <laughs> Aż tyle nie, ale powiem, że wzorowo. Brawo.
Dziękuję, panie Jurku.
<laughs>
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli...
Cieszę się, jeżeli mogę tylko o coś zaapelować, to właśnie o tą pozytywną energię. Myślę, że zrobimy wszystko, żeby tak było i żeby napędzić kibiców również na mecz z Rakowem. Bardzo się cieszymy, że, że, że przyszło ich tutaj. No, w licznym gronie przybyli dzisiaj na to spotkanie. osiem tysięcy ludzi na pewno, biorąc pod uwagę, jakie są dzisiaj, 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 dzisiaj realia, bardzo się z tego cieszymy i dziękujemy im za doping i, i na pewno chcielibyśmy bardzo, żeby, żeby w niedzielę przyszli co najmniej tak samo licznie, a być może jeszcze, jeszcze, jeszcze lepszy wynik wykręcimy. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.